Ruszamy z gierką numer 2. Jedziemy, ruszamy, jedziemy. W razie czego aktualne wyniki będą cały czas. Dziękuję Garomciu za rajda. Wyniki będą w razie czego update'owane pod komendą bracket, jeśli ktoś by chciał wiedzieć, jakie są wyniki na bieżąco. W razie czego drużyny grają między sobą best of one, każdy na każdego i tak naprawdę to wszystko, co powinniście wiedzieć. Żeby wam nie przeszkadzać, stary się schowa, pyk.
Matko Bosko, mówię,
Dziękuję bardzo za przypomnienie, bo zawsze się mogą znaleźć trolle.
co to się stanęło?
Dziękuję bardzo, bardzo Waldi, że przypomniałeś mi, bo jakby Zlatan wyczuł, że nie zauważę, że są alerty, to pewnie by się chłop odpalił. Ale dziękuję bardzo Waldis, szybko zareagowałem. Dobra, i co? Jedziemy. Gra numer 2. Jak na razie jeden punkt dla drużyny Epilepsja, Arek i Ladziuk. Jeden punkt, który może być kluczowy, kiedy gracze walczą właśnie w systemie BO1 każdy na każdego. Więc zobaczymy, co teraz będzie. W drużynie czerwonej po raz kolejny mamy Ladziuka grającego nieumarłymi, mamy Epilepsję grającego Undeadem i Areczka grającego Humem, który nie gra Palarifle, co dla mnie jest naprawdę wyjątkowe. Scena jest w porządku. Dziękuję bardzo za trolling, Kozak. Wszystko jest git. <clears throat> Zmutowany też nie jestem. Tutaj mamy Pityna, który gra nieumarłymi. Zobaczymy, jak sobie poradzi. W drużynie z Pitynem gra Draniku. I Draniku gra u siebie. No i mamy tutaj również Bohuna, który już raz mistrza PZW zdobył, ale również i Ladziuk. Więc w każdej drużynie, w każdej jednej drużynie jest zawodnik, który przynajmniej raz zdobył mistrza PZW. W każdej jednej drużynie. Nie ma teamu złożonego z samych mistrzów. Dziękuję bardzo. Aj, Wiking, miałeś się przypomnieć, a nie w taki sposób. No co ty robisz, Wiking? Co ty robisz? Miałeś mi napisać na czacie, a nie. Co ty robisz? Ale dzięki. Dzięki. Gromciu, 0-0 tutaj jest wynik, ponieważ chłopaki grają, każda drużyna zagra z każdą drużyną w systemie BO1. No i teraz tak, Areczek chyba nie był gotowy na to, co tutaj się wydarzyło i jego Water Elemental został zdispelowany przez, tak jak widzimy tutaj, jaszczury. Mamy tutaj graną, wow, próba zagrania fast expy przez Bohuna, ale od razu epilepsja sprawdził to miejsce. Bardzo mądrze, bardzo mądrze, ale patrzcie, Bohun sobie nieźle radzi.
Naprawdę. Jest drugi poziom. Ani jednego Creepjacka nie było. Żaden mob nie padł. Nie został zabrany. Farsi stracił 200 punktów życia. Jakieś wilki jeszcze dają dodatkowe doświadczenie, więc nieźle, nieźle, naprawdę. Tutaj jeszcze z odsieczą widzę, że był Draniku, ale nie trzeba było. No i teraz Draniku zniszczy towerka. Co tutaj kombinuje? Co tutaj kombinuje Epilepsja, że zdecydował się zagrać towera w tej grze? Bardzo ciekawe.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tutaj cały czas harasowanie epilepsji. Epilepsja też bardzo odważnie zrobił sobie, znaczy, przepraszam, Bohun bardzo odważnie zrobił sobie tą kopalnię złota, ponieważ jest ona w dosyć łatwo dostępnym miejscu dla przeciwników. Czekajcie, chcę wyłączyć ten panel tu, tylko nie chcę się wyłączyć z jakiegoś powodu. No dobra, jest jak jest. W takim razie chwilkę poglądamy ten panel, a zaraz spróbuję go wyłączyć, bo teraz mi się nie chce. O, jest, dobra, teraz poszło. Ok. Żółty Pityn. Jak sobie poradzi Pityn? Jak na razie Areczek jest mocno bity, więc zobaczymy. Widzący poziom pierwszy padł. I to był bohater epilepsji, więc epilepsja otrzymuje trochę obrażeń, naprawdę. Epilepsja cały czas T1! Epilepsja nie ma drewna! Epilepsja w ogóle nie ma drewna! Co on kogoś fiduje? <laughs> Ladziuk pewnie! Ty, epilepsja, dasz stówkę? No i dał stówkę i teraz gościu jest perma T1! Co tu się dzieje? O co tu chodzi? Kolory zmieniłeś? Tak. Nie pamiętam niestety, jaki był skrót klawiszowy na zmianę kolorów po raz kolejny, więc <laughs> jest jak jest, ale sobie radzę, więc nie ma problemów. Nie ma problemu. Jak ktoś pamięta, jaki był skrót na zmianę kolorów, może mi dać znać.
Wróg zaatakował wojska gracza.
<clears throat> Tylko proszę bez żartów Alt F4. Alt A? Nie, Alt A, dzięki bardzo. Nie, to nie Alt A. To już później sam sobie zobaczę, ja sobie poradzę. Dobra. No i jak widzimy, Draniku szuka jakichś dodatkowych obrażeń. Epilepsja w końcu robi te dwa, ale zobaczmy jak to... Nie no, come on! Inni już mają prawie te dwa zrobione, epilepsja dopiero robi. Nawet Ladzik robi... Nie no, jak? Nie, dobra, jestem ciekawy, czy Ladzik poprosił o stówkę. Naprawdę, jestem tak ciekawy, czy Ladziuk poprosił o stówkę, że to jest po prostu niesamowite. <clears throat> Naprawdę. Cały czas. Sporo akcji się dzieje w bazie epilepsji. Epilepsja, no nie powiem. Przyduszony, przyduszony.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Trzeci poziom dekacza u Pityna. Areczek drugi poziom. Jak widzimy, są robione polepszenia. Epilepsja cały czas próbuje sobie zrobić towerka. I patrzcie, o, czterech chłopów do złota. Taka agresywna expa w takim miejscu stoi sobie jakby nigdy nic. Twardo, sztywno. Ja nie mogę. Niesamowite. Aż oczu nie mogę oderwać. Naprawdę.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No i oj, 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 Draniku dał się otoczyć! Draniku dał się otoczyć! Bohater stracony, ale tylko pierwszy poziom, spokojnie. Ale problem polega na tym, że tu idzie push teraz na kopalnię złota Bohuna od Epilepsji oraz Ladziuka. Ladziuk trzeci poziom na dekaczu, nie ma TP, ale Areczek, patrzcie, Areczek się broni na Pityna. Chciałbym, żebyście wszyscy to widzieli. Areczek daje radę bronić się, daje radę bronić się przeciwko Pitynowi. Pityn, mocny zawodnik, naprawdę. Jak to teraz wyjdzie? O! Uwaga. DK tak jakby obrał sobie za cel arcymaga, koiluje go. Jest chyba TP od Pityna, tak jest. Mamy TP. LDK i Pityn to są koledzy z real life'a, tak na marginesie. I teraz heksujemy, heksujemy. Go, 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 goń go! Goń go. Nie no. Można było heksować, ale dobra. Tutaj też można coś sobie zaraz złapać. O, Lisz Pityna troszeczkę się zapędził. No i mamy sytuację, w której jedna i druga drużyna ma kopalnię złota, więc nie jest źle. No i co teraz zrobi tutaj ze swoimi findami Pityn? Nie stracił nawet jednego. Dał radę. Chłopaki spulowali sobie obozowisko. Futy z shieldem Bohuna są w stanie tutaj w razie czego chłopakom zebrać sporo obrażeń. I będzie można polować na jednostki. Futy naprawdę, świetna jednostka T1.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Oho, wjazd od Areczka na Pityna. Proszę bardzo, Areczek. Ale patrzcie, fokusowany arcymaga może tak, właśnie tak. Wykorzystać płaszcz cieni i ukryć swojego arcymaga. Bardzo ładnie. Drużyna tutaj, widzimy, czerwona przejmuje sobie obozowisko.
Z tego obozu można zdobyć fajny przedmiot. I co tutaj chłopaki dostali? Co był tutaj za item? Ojej, kula ciemności. No tak średnio bym powiedział. No i mamy TP, mamy TP. Sforsował TP Areczek, sam robi TP, zabił jakiegoś akolitę? Chyba jednego, ale co najważniejsze, przeciwnik nie mógł zbierać w tym czasie złota, więc naprawdę nieźle. Sporo polepszeń, tak jak widzimy tutaj na tej produkcji, bardzo dużo polepszeń od wszystkich zawodników. Niedługo destroyery będą gotowe u Pityna. Ladziuk T3 dopiero sobie kończy. Epilepsji w końcu udało się postawić wieżyczkę. Ma też spajki, które będą mogły mu tutaj troszeczkę pomóc się bronić, chociażby przeciwko piechurom, ale cały czas. Jest tutaj dwóch zawodników, więc nie jest to łatwe zadanie. Wjazd na Exp Bohuna! Czy chłopaki będą chcieli oddać Exp Bohuna? Zaraz zobaczymy. Na razie pozwolili zniszczyć tylko towera. Będą bite chłopy. Niestety tak. Coraz więcej chłopów pada. Piechurzy jacyś tutaj się jeszcze zapędzili. No, lepiej chyba ich wycofać, bo oni za dużo chyba nie zrobią. Chociaż zabijają jakiegoś headhuntera, jednego, dwóch. Zawsze coś. Jest TP numer 1. Ale to jest słabe TP. To nie jest dobre TP. Nowe, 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 nowe. Tak jest. Właśnie dlatego mówiłem, że to jest średnie TP. To jest średnie TP. Również TP zrobił i Pityn. Ladziuk wycofuje się. Czy Draniku ma TP? Draniku nie ma TP. Draniku straci wszystko, bo nie ma TP. Oho. Przecież Draniku gra z nimi. XD. I tak jest. Draniku przecież gra z nimi. To mi się pomyliło. KGW. <laughs> To mi się pomyliło. <laughs> No dobra, ale powiedzcie, że mi nie uwierzyliście. Sami uwierzyliście w to, że zaraz Draniku wszystko straci, bo ja w to uwierzyłem. <laughs> Podjarałem się, nie powiem. Podjarałem się, ale niestety. Ojej. Ojej. Dobra. Runda druga. Zobaczymy, jak Bohun teraz będzie w stanie wybronić swoją kopalnię złota. Czy drużyna też pomoże? <clears throat> Sporo piechurów, oczywiście. Te trzy cały czas. A nie, te trzy już zrobione. Rycerze również szkoleni, bardzo fajnie. Jest atak. Ladziuk musi uważać na swojego lisza. Koniecznie fokusowany lisz Ladziuka, niestety stracony. Deka miał manę, ale chyba miał heksa i później tego stuna od Stormbolta, więc możliwe, że nie było możliwości za bardzo wyleczyć swojego bohatera. Teraz na swojego bohatera musi uważać Pityn. Pityn nie ma TP. To już jest na bank, tak jest. O, i tutaj kolejny. Co tu się dzieje? Co wy tak dzisiaj fokusujecie bohaterów? Bohaterzy z jednej i drugiej, bohaterowie cały czas padają z jednej i drugiej strony. Ladziuk, znaczy Pityn musi uważać na swojego teraz lisza. Udało się go uratować w ostatniej chwili.
Ladziuk cały czas ma manę. Ladziuk ma cały czas full manę na swoim dekaczu. Bladlaścik tutaj, no, jak widzimy, trochę pomaga. Piechurzy z BL-em. To jest coś ciekawego, nie powiem. Jeden i drugi Undead, tak samo Ladziuk, jak i Pityn posiadają destroyery. No i chyba wybronią się. Chyba tutaj Team Bohuna się wybroni, ale problemy są z ekonomią, bo wszyscy chłopi wyrżnięci. Wszyscy. Więc ekonomia nie pracuje tak, jak pracować powinna. Jak widzimy u Ladziuka, akolici sobie bez problemu wszystko zbierają. Teraz tutaj widzimy, jak się wycofuje Areczek. Czy Areczkowi się uda? Stracił arcymaga, który prawdopodobnie miał TP. Teraz są łapane jego jednostki. O, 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 o. Epilepsja stracił Farsira. Epilepsja stracił Farsira.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Draniku poluje jeszcze na jakichś pojedynczych futów, piechurów, którzy przeżyli. Epilepsja traci szamana. Lodowa żmija robiona przez Ladziuka. Okej, nieźle. Kopalnia złota zajmowana przez Areczka. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie, czy się uda. Cały czas szkoli rycerzów. Trzy wieżyczki nawet miał w bazie. No ale na Pityna dawał sobie radę. Maszyny latające produkowane przez Bohuna, rycerze. Po raz kolejny Epilepsja próbuje tutaj coś zdziałać. Ma speed scrolla. Kolory chłopaki przypadkiem przestawiłem w tej grze. Niestety skrót klawiszowy z jakiegoś powodu nie działa i musi mieć na razie zmieszane kolory. Normalnie bym obsował na jednolitych, więc no jest jak jest, musimy sobie poradzić z tym, co jest, ale następna giereczka będzie na jednolitych, tak samo jak gra numer 1.
Wróg zaatakował wojska gracza.
<clears throat> Z Frostwyrmą bardzo fajnie się creepuje, naprawdę. Większość creepów ma znaczy ciężki pancerz, więc często, akurat tutaj nie, ale często ten największy creep ma ciężki pancerz, więc dosyć szybko można go zesnajpić. No i znowu push na Bohuna, ale sforsowany TP na epilepsji. No epilepsja znowu tutaj zabił ilu? Czterech chłopów minimum chyba, prawda? Raz, dwa, trzy, czterech albo pięciu. Ciężko powiedzieć, czy to są trzy ciała, czy dwa. To są chyba... Nie, dwa ciała. Tak jest, dwa ciała. No i kolejna gra wyrównana, tak jak gra poprzednia. Myślę, że w poprzedniej grze tak naprawdę Team Fira i Wikinga no dałby radę to tam przepchnąć, ale tak mówię, mieli bardzo ciężki early game, bardzo ciężki early game mieli.
Wróg zaatakował wojska gracza.
O, Arek! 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 O nie! O nie, Arek!
O nie, zaraz zobaczymy, jak tutaj wyjdzie teraz walka. Ladziuk próbuje walczyć. Czy mimo tej straty arcymaga będą chłopaki w stanie? Draniku robi TP. To samo robi Bohun. Dobra. Uuu, jeszcze MK wyciągnięty na koniec. Tutaj jest wjazd od Pityna. Towery niszczone. No i zobaczymy. Ladziuk, Frostwyrma, naprawdę dwie Frostwyrmy. Czy będą healowane za pomocą Coila? Tak jest, jest Inner Fire. Również Frostwyrmę ma Pity, ma dwa Destroyery. To chyba lepiej wygląda dla drużyny Bohuna. Pityn ładny Impale, naprawdę, ale no nie no, Pipi zdecydowanie lepszy Impale po stronie Pityna. Fokusowany SH. Epilepsja wycofuje swojego bohatera, ale trzeba uważać zaraz też na swojego właśnie Farsira, ratowany za pomocą, znaczy może nie ratowany, ale wyhealowany. O, Pityn, tak to dobrze wyglądało, szkoda byłoby stracić dekacz, zesnajpiony. Destroyery muszą ściągnąć zaraz te, dokładnie tak, destroyery ściągnęły te wszystkie boosty, jakie tutaj były po stronie drużyny Areczka, Bula i Ladziuka. Kolejne destroyery, ale tym razem od Ladziuka. Sfokusowany SH. Jakoś tak za bardzo z przodu się wydawał. Pityn musi cofnąć swojego lisza, koniecznie. Teraz to robi. Destroyery próbują go złapać, ale niestety dostają siaty. Ladziuk, czy sfokusujecie chłopaki Paladyna? Paladyn pada. Nieźle. No i niestety Bohun. Paladyn z jednym, jak wszyscy paladyni padają. Dobry znak, dobry znak. Może nie będzie pariflaży za dużo. Zobaczymy, bo będą wiedzieli, co ich czeka. Fokusowany bohater. No i chyba te destroyery, tak jak widzimy, destroyery Pityna, no są bardzo użyteczne. No i chłopaki się wybronili. Pytanie, czy to nie jest GG. Spójrzmy na supply'e. Arek 25, Epilepsja 39, Ladziuk 27. Chłopaki mają dużo więcej popa. 52, 47, 50. Tu już chyba jest koniec. Tu już chyba jest koniec. Epilepsja miał tragiczny early game. Jak ja bym chciał się dowiedzieć, czy był call. Ej, chłopaki, dajcie stówkę? Macie stówkę? Daj stówkę, Buda. <laughs> Macie stówkę? To jest to, co ja mówię. Osobiście uważam, że gracze, którzy są na zewnętrznej pozycji, nie powinni dawać surowców. Naprawdę. Nie powinni dawać, bo oni są narażeni właśnie na ataki. To jest to, co ja myślę. Gdyby Undead na przykład, gdybym ja był na środku, załóżmy jestem na spocie Ladziuka, a Ladziuk jest na spocie epilepsji i powiedziałby, dasz stówkę? Dałbym stówkę, dlatego że on jest na pozycji zagrożonej. Ja jestem na pozycji safe, więc wtedy można tą stówkę dać, ale tak jak mówię, jak ktoś jest na zewnętrznej, to raczej bym tego nigdy nie robił.
Zaatakował wojska gracza.
Dobra. <clears throat> Zobaczmy, jakie itemy mają zawodnicy. Szponki, kula. Jakichś mocnych itemów nie mają, jeżeli chodzi o itemy takiego wysokiego tira. Tylko kula. Ta kula to jest raczej mem, a nie item.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tak mi się wydaje. Znachorzy szkoleni przez Draniku. Proszę bardzo. Nie no, team fioletowy ma dwie kopalnie złota również, nie? Tutaj też są dwie, ale to od kiedy jest ta kopalnia zajęta? O, to jest świeżutka sprawa, tak to wygląda, prawda? Tutaj też, w sumie nie, no, nie, tutaj prawie 1000 golda więcej zebrał. No i co teraz? Co teraz? Ciężko to wygląda. Ciężko to wygląda. Gdzie można zobaczyć aktualne wyniki? Wykrzyknik bracket, bracket.
Wróg oblega nasze miasto.
I będziecie mieli wyniki. Możecie sobie podglądać, kto z kim wygrał. Co to jest? Harpie kupił. Jest TP, jest TP, jest TP, jest TP, jest TP, jest TP, jest TP.
Zaatakował wojska gracza.
Aha, ciekawe. Ktoś Ladziukowi użył TP. Ewidentnie. Ktoś Ladziukowi użył TP. I wjazd do epilepsji. Epilepsja zaraz straci swoją kopalnię złota. Oj, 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 przechwycony. Ale nie, dobra, jednak TP. Draniku? Draniku! Draniku, masz TP! Jezus Maria, Draniku, powinieneś od razu kliknąć TP. O nie! I tak mają dużą przewagę chyba, prawda? Tego już się chyba nie da przegrać. No Undead ma prawie 80 popa. Ale to są takie niepotrzebne błędy. Niepotrzebne błędy, niepotrzebne, niepotrzebne. Po prostu tak nie musicie robić. Nie ma co grindować w momencie, kiedy macie przewagę. Karamba. Karamba.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Jeszcze chłopaki creepują sobie, dobrze. Licz piąty poziom. <laughs> Licz, który był zagrany drugi, ma więcej doświadczenia niż DK. Dwa talizmany uników. Jeden można sprzedać, kupić inwula. I patrzcie, szykują się. Drużyna czerwona się szykuje, ale tak naprawdę nie ma wyboru. Muszą, muszą.
Muszą czy nie muszą?
Wróg zaatakował wojska.
Czemu mieliby? Expa żyje. Nie muszą, ale mogą, jak chcą. Okej. <gasps> O, jest dobrze, Bohun szybkie TP, ale co straci? Ej, czy oni mają za mało maszyn latających? Czy oni mają za mało maszyn latających? Jest wjazd, patrzcie, jest wjazd. Znowu zabijani chłopi. Ta expa <laughs> nie ma lekko, naprawdę. Na tym goldzie nie ma lekko. Jest TP od Draniku. Bez SH tylko. SH dalej wskrzeszany. Paladyn padł. O nie, co tu się dzieje? O mój Boże! No nie mówcie! Nie mówcie, że oni to przegrają. Nie, nie, nie możecie... No nie, no zostawmy nas. Dobra, cały czas przewagę w supply'u mają fioletowi. Cały czas. Cały czas mają fioletowi w supply'u przewagę, ale to się zaczyna takie trollowanie. Przecież Undead, jak zaraz będzie miał piąty poziom Cryptlorda, to Impale będzie wszystko miażdżył. Nie no, daleko do piątego. Daleko.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Sporo Eira. Headhunter jakiś. Baty. Czyli za odważnie, szczerze mówiąc. Tutaj tych Knightów można teraz sobie wyciągnąć kilku za darmo. Przyzwoity Impale. Lecą maszyny latające. Trzeba się pozbyć tutaj Eira Ladziuka. Zaraz będzie Impale. No okej, jest ten Impale, jest okej. Trzeba chyba na Dekacza też uważać. On na szczęście ma w razie czego miksturę niewrażliwości. Ciężko powiedzieć, co tu się dzieje. Farseer, okej, uratowany. Healing Wave'y. Szamani BL-a nie używają. Dobra, używają jednak. Wysadzone baty w maszynach latających, ale to już nie ma znaczenia, bo i tak ten Air został zabity. Nie, dobra, teraz morfuje 3 destroyery Ladziuk, 3 naraz. Rycerz śmierci poziom 5 zginął. Również ginie władca krypty. No karamba, czy oni to przegrają? No nie wierzę, co wyście... Kurda, dlaczego żeście ich nie zaatakowali po tej walce? Mieli... Znaczy ja wiem, że oni nie wiedzieli, że mają dużo więcej popa, ale jednak, dobra, sekunda, może jednak nie jest tak źle, jak mi się wydaje. Giną również teraz bohaterowie strony przeciwnej. Ladziuk to jest nie, dobra, to jest Pityn. To jest Pityn, dobra.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Dobra, jednak. Zabrakło. Zabrakło, można powiedzieć, że zabrakło chyba batów, co? Zabrakło chyba jednak trochę batów. Ale ta gierka jest zbyt close. O, jeszcze schwytane dwa niszczyciele Ladziuka. Ja nie mogę. Ja nie mogę.
Ja nie mogę. Naprawdę. Uuu, kolejny niszczyciel złapany. Karamba. O, bat, bat.
Wróg zaatakował wojska.
Nic niestety nie zrobił. Patrzcie. Ma trzecią expę. O nie! Uwaga, jest TP. Jest TP. Jest TP. Jest TP. Jest TP. Szósty poziom Draniku. Znaczy nie Draniku, tylko Pityn. Pityn.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Bohun. Czy uda się? Nie, to już nie. Nie no, oni to przegrali. Oni to przegrali? Czy oni to przegrali? Oj, na to się nie da patrzeć niestety. Gdyby nie było budynków samej jednostki, to byłoby naprawdę super, ale niestety budynki są liczone jako jednostki. To by było bardzo użyteczne, to by było super, gdyby nie te budynki. Naprawdę, to by było tak użyteczne, że to jest niesamowite.
Wróg zaatakował wojska gracza.
To by było super, no ale niestety jest jak jest. Z produkcji sobie będziemy korzystali.
Wróg oblega nasze miasto.
A kolici. No i teraz chłopaki wiedzą. O kurde, mają przewagę kopalni złota. Great Halla małego sobie stawia. Mała, wielka sala. Ej, SH zaraz będzie miał szósty poziom. Big Bad Voodoo? Ej, Big Bad Voodoo?
Wróg zaatakował wojska gracza.
Wykeruje? Co? Nie ma golda. Bohun dead. Był chłop, nie ma chłopa. 48 popa. O kurde. Nie, oni to przegrali. Karamba. Karamba. Co najlepsze, Team Viking, Fear i Blade prawie na nich wygrali.
Wróg oblega nasze miasto. Wróg zaatakował wojska gracza.
Znaczy tutaj też prawie wygrali. Chodzi o to, że early game mieli tragiczne. Dobra, są maszyny latające. Zobaczymy, co Bohun będzie w stanie zrobić. Również... O, baty się wysadzają! Baty się wysadzają! Ile? Trzy maszyny zostały, to jest nic. Jeszcze kolejny bat leci. Lepsza pozycja zdecydowanie dla drużyny czerwonej. Fioletowi próbują coś robić. Headhunterzy się blokują za warsztatem, nie atakują. Blizzard z jednej i drugiej strony ginie. Farseer na piątym, szóstym, nie piątym poziomie, tylko szóstym.
Oho, wskrzeszone jednostki za pomocą ulta dekacza. Ladziuk, proszę bardzo. O nie! Wow, w ostatniej chwili doleciał coil. O kurde. No powiem wam, że poziom jest przyzwoity. Powiem wam, że poziom... Nie, dobre finały. No. Przyzwoity poziom. To chyba najlepszy... No, ej, chyba <laughs> najlepsze finały jak do tej pory, które były w ogóle w PZW. Naprawdę. Nice. Ale troll fioletowi, co wyście zrobili? Co wyście zrobili, chłopy? Co wyście zrobili, naprawdę. Co wyście zrobili? Przecież oni mieli przewagę taką, że to jest niesamowite. Jedyne, co musieli zrobić, to jest zaatakować. Naprawdę. Naprawdę.